W Wooddale pod Chicago odbyło się spotkanie wychowanków Politechniki Częstochowskiej. Wzięło w nim udział kilkadziesiąt osób zrzeszonych w Stowarzyszeniu Wychowanków Politechniki Częstochowskiej, kierowanym obecnie przez profesora Jana Pilarczyka.
Oczywiście wszystkie uczelnie w Polsce mają własne stowarzyszenia. Natomiast działają one różnie. Nasze, myślę, że dzięki prowadzeniu niektórych bardzo ciekawych form, jak na przykład Absolwent Roku, tylko nasza uczelnia robi.
Jedną z najważniejszych idei przyświecających działalności stowarzyszenia jest ciągła pamięć o absolwentach oraz jednoczenie ich wokół uczelni.
W przeszłości byłem działaczem Zrzeszenia Studentów Polskich, gdzie właściwie pasją było łączyć ludzi i na szczęście w moim zarządzie, to co dzisiaj widzieli kilka osób, ci koledzy mają taką samą ambicję, żebyśmy, jest tyle sił różnych, które dzielą ludzi, my właściwie mamy jedną ideę, żadnych politycznych spraw, najważniejsza polityka jesteś absolwentem kochanej alma mater i dlatego no, myślę, że ludzie chętnie do nas przystają.
Wychowankowie zrzeszeni w stowarzyszeniu spotykają się 2-3 razy do roku w różnych zakątkach świata, tam, gdzie najwięcej ich żyje. Poprzednie zagraniczne spotkanie odbyło się w Montrealu.
Te nasze spotkania odbywają się przynajmniej 2-3 razy do roku. Zawsze są bardzo sympatyczne, znamy się, rozmawiamy o profesorach, o sprawach prywatnych, również o zawodowych.
Dla mnie jest to, daje możliwość do spotkania się z ciekawymi ludźmi, ciągle się rozwijającymi i do podtrzymywania więzi i być ciągle jeszcze w tamtym naszym okresie, przypominają się lata studenckie, co wyprawialiśmy, jak żyliśmy. To jest naprawdę wspaniała rzecz.
W tym roku spotkanie miało miejsce w USA. Jego gospodarzem był Henryk Słowiński, absolwent Politechniki Częstochowskiej z 1969 roku i jej ambasador. Dziś uznany chicagowski biznesmen, od 30 lat prowadzący własną korporację Wooddale pod Chicago.
Jest to ósmy zjazd absolwentów Politechniki Częstochowskiej, którzy aktualnie pracują i zamieszkują na terenie Ameryki Północnej, czyli Stany Zjednoczone i Kanada.
Tutaj to możemy tylko podziękować, że 30-lecie firmy Sloan Industry, że no, Heniu i jego wspólnik Adam Niedośpiał przysłali nam tyle zaproszeń i mamy 14 osób przyjechało.
Henryk Słowiński, podobnie jak pozostali wychowankowie częstochowskiej uczelni obecni na spotkaniu, są przykładem ludzi sukcesu.
Nasza uczelnia nie musi się wstydzić. My, można powiedzieć, w wielu rzeczach no, pokazujemy, że jesteśmy skuteczni w kształceniu jako uczelnia i nasi absolwenci osiągają sukcesy niekwestionowane.
Absolwenci Politechniki Częstochowskiej naprawdę są na wysokich pozycjach, są uznani tutaj, powiedzmy, i w Kanadzie, i w Stanach Zjednoczonych. I za każdym razem, będąc na zjeździe, pojawiają się nowi członkowie, o których nie wiemy i jesteśmy zupełnie zaskoczeni, że pracują w takim, a nie innym biznesie, a jest to biznes, który jest wynikiem tej dobrej nauki na Politechnice Częstochowskiej.
Wielu z nich prowadzi własne biznesy bądź kieruje wielkimi korporacjami, zarówno w Polsce, jak i za granicą.
Pracowałem w firmie Elektromontaż przy budowie Huty Katowice. Po tych budowach skończyły się jakieś takie ważniejsze prace, które rzeczywiście człowieka obligowały do tego, żeby poszerzać wiedzę. No, trzeba było coś robić i wtedy powstał pomysł utworzenia własnej, prywatnej firmy. No i tak żeśmy zaczęli. Bardzo, bardzo skromnie, bo firma była jednoosobowa, potem dwuosobowa, trzyosobowa. Firma w tej chwili jest dosyć duża, jak na warunki polskie, bo zatrudnia 50 pracowników.
Pracuję typowo na stanowisku inżynierskim, to znaczy moja kariera szła dosyć szybko na poszczególne stopnie do dyrektora firmy. No a potem, kiedy nastąpił w latach 80. ten przełom, otworzyłam własną firmę i produkuję transportery wiórów i prowadniki kabla do przemysłu obrabiarkowego.
Pracowałem na uczelni na WSI w Opolu do 1983 roku, gdzie wyjechałem z rodziną na kontrakt do Algierii, na Uniwersytet w Setifie. Pracowałem tam 4 lata jako profesor i później wędrowaliśmy do Montrealu. I w Montrealu znaleźliśmy swoje miejsce w edukacji, małżonka i ja. Ja w systemie kolegialnym i na uczelni, gdzie do tej pory pracuję jeszcze. Współpracowałem zawsze z przemysłem <clears throat> i w zasadzie oprócz edukacji to pracowałem również i w badaniach naukowych. Zajmowałem się materiałami trudno skrawalnymi i za tą moją całą działalność edukacyjno-naukową zostałem odznaczony przez rząd quebecki, tak, jako za szczególny wkład w rozwoju Quebecu.
Inżynier Andrzej Migdał, kolejny wychowanek Politechniki Częstochowskiej robiący karierę w Kanadzie, podkreśla, że kraj klonowego liścia przyjął go z otwartymi ramionami.
Jako młody inżynier, mając 24 lata, przyjechałem do Kanady, do Montrealu z dwoma walizkami. I pozostało mi tylko mówienie o tym, że jestem młodym inżynierem, skończyłem Politechnikę, nigdy w Polsce nie pracowałem. I tu właśnie w tym kraju, na tym kontynencie poznałem Wspaniałych ludzi, którym dzięki nim mogłem pracować jako inżynier specjalizujący się w obróbce cieplnej, w powłokach ochronnych, jakości i do tej pory pracuję już od 28 lat.
Członkowie stowarzyszenia chętnie pomagają sobie także w nawiązywaniu kontaktów biznesowych.
W tej chwili zakupiliśmy nowoczesne linie, ale to właśnie między innymi dzięki stowarzyszeniu i naszemu koledze Henrykowi, bo znalazłem firmę, która jest producentem takiej linii i to gdzie? No właśnie tutaj, w Chicago. Henryk był w zasadzie moim przedstawicielem handlowym, że tak powiem, bo on prowadził negocjacje, bo mój angielski jest bardzo słaby. Henryk prowadził, Henryk nas tutaj zapoznał z przedstawicielami firmy, byliśmy na rozmowach, no i co, zakupiliśmy tą linię.
Na zakończenie spotkania członków Stowarzyszenia Wychowanków Politechniki Częstochowskiej jego prezes profesor Jan Pilarczyk wystosował swoisty apel do naszych telewidzów.
Moje marzenie jest, żeby gdzieś ciągle doszukać naszych absolwentów. Uczelnia wypromowała 70 tysięcy absolwentów. My mamy w naszej bazie tylko 2000. I dlatego teraz, 20 września, robimy kolejny, bo co 5 lat musi być zjazd. Mam nadzieję, że wasz program zostanie usłyszany przez naszych absolwentów. My naprawdę czekamy na ich wszystkich, żeby przyjechali. Wystarczy na Google'ach wejść, Stowarzyszenie Wychowanków Politechniki, wszystko jest napisane i niech przyjadą 20 września. Będziemy znów, jak to śpiewać, tańczyć do białego rana, ale nie tylko. Odwiedzą swoje wydziały, swoich profesorów. Także to jest moja taka gorąca prośba, żebyście nam tą możliwość stworzyli, bo to jednak, no wiadomo, telewizja dociera wszędzie.
Zatem nie pozostaje nam nic innego, jak przyłączyć się całym sercem do apelu pana profesora i zachęcić wszystkich absolwentów Politechniki Częstochowskiej rozsianych po całym świecie do kontaktu ze stowarzyszeniem.